Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Klemens, dzisiaj chyba było całkiem przyjemnie na tej letalnicy. Dwa porządne, długie skoki, do tego jeszcze rekord życiowy, punkty.
No dzisiaj było naprawdę coś wspaniałego i no grubo, grubo przebiłem swój rekord i jestem nie tyle jestem zadowolony, ale że tak powiem, z moich skoków ogólnie, a dodatkowo bardzo zadowolony jestem tu, że te rekordy mogę pobijać, także jestem bardzo zadowolony.
Kończy się rywalizacja indywidualna, ale jutro jeszcze pewnie będziesz skakał w drużynówce, więc może jeszcze się ten rekord uda troszeczkę wyśrubować.
No ja mam nadzieję, że się uda i jestem z nastawieniem takim, że jak będą dobre skoki, to rekordy będą pobijane, a jest tu po prostu gdzie jeszcze lata, jak było Peter Prevc pokazał, że tu jest, można naprawdę daleko latać, także jeszcze rezerwy są duże, ale mimo to jestem bardzo zadowolony z moich prób dzisiejszych.
Liczyłeś na to, że może w tym sezonie uda się 100 punktów w Pucharze Świata indywidualnie zgarnąć?
No nie, że tak powiem, co mogłem wyskakać, to wyskakałem i dawałem siebie wszystko. Bywały gorsze momenty, bywały lepsze, ale ogólnie no fajny, fajny sezon, jeszcze się nie skończył, jutro jeszcze drużynówka i Mistrzostwa Polski, także jeszcze jest ten sezon.
Patrząc na to, jak skaczą tutaj twoi koledzy, a także rywale, jak myślisz, co udałoby się wyskakać jutro dla Polski?
Myślę, jak każdy z nas odda dobre skoki, to będzie naprawdę dobrze. Jeśli da z siebie wszystko, że tak powiem, i stać nas na wysokie lokaty. Ale co będzie, to zobaczymy.
Powodzenia jutro w konkursie życzę.
Dzięki.